Nawet początek dnia, miły, sympatyczny, pokrzepiający, wiąże się z łańcuchem dostaw, prawda? Nie każdy jest tego świadomy w codzienności swojej, myślę, że, że wy tak. Więc mam nadzieję, że dzisiaj mieliście pokrzepiające śniadanie, bo dzięki temu pokrzepieniu będzie nam pewnie łatwiej przejść przez informacje również o tych trudnych tematach, które dotyczą łańcucha dostaw. I słuchajcie, zawsze się mówi, że łańcuch dostaw powinien być niezawodny, prawda? No niezawodny powinien być. Jeżeli ktoś uważa, że w dobrej, porządnej firmie łańcuch dostaw nie musi być niezawodny, to dajcie znać na czacie, bo jestem ciekawa, <laughs> czy jest taka osoba, która uważa, że to nie jest marzenie każdego właściciela firmy, żeby jego łańcuch dostaw był niezawodny. Tylko teraz diabeł tkwi w szczegółach, jak zawsze. I pytanie brzmi, co to znaczy, że łańcuch dostaw jest nie, niezawodny? I teraz z jednej strony właśnie mówi się, że efektywny, wydajny, szybki, elastyczny, prawda? No to jest coś takiego, co się bardzo kojarzy z łańcuchem dostaw. Ale z drugiej strony pytanie, czy wystarczy, że nasz łańcuch dostaw jest wydajny, szybki, elastyczny, kosztowo wydajny, ale też wydajny, jeśli chodzi o to, jak szybko dostarcza nam i na ile, i ile tego, czego potrzebujemy, nam dostarcza. Bo może jeszcze powinien być w tym momencie, żeby był niezawodny, musi być też transparentny. No bo co to znaczy niezawodność? Kogo on ma nie zawieść? Ma nie zawieść was, ma nie zawieść też waszych klientów, ma nie zawieść całego otoczenia, w którym funkcjonujecie, więc powinien być, żeby był transparentny, dobrze poznany, bezpieczny i godny zaufania. No i tu się już trochę zaczynają schody, bo pytanie, co wiemy o naszym łańcuchu dostaw. Nawet małe firmy nie zawsze wiedzą wszystko o swoich dostawcach, prawda? Pod tym kątem, czy one są godne zaufania, czy one są bezpieczne w każdym tego słowa znaczeniu, czy one są dobrze poznane. I tylko wtedy, kiedy mamy połączenie efektywności i transparentności, możemy mówić, że ten nasz łańcuch dostaw jest bardziej odporny niż mniej, odporny na różnego typu wstrząsy i ryzyka. I to jest ta perspektywa, która ciągle dla części zakupowców czy menedżerów łańcucha dostaw jest nowością. Nowością też jest ciągle, że łańcuch dostaw nasz, zarządzanie łańcuchem dostaw powinno odpowiadać na obecne, ale też przyszłe potrzeby i nasze, i naszego otoczenia. I te przyszłe są kłopotem, bo obecne potrzeby wiemy, przyszłe no nie zawężają się tylko do tego, czy jak zwiększymy nasze potrzeby, to będziemy mieć wystarczającą ilość dostawców. To jest trochę inne spojrzenie na to, co będzie naszą potrzebą w przyszłości. No i wreszcie powinien rozwiązywać, a nie pogłębiać problemy. I tu jest to, to wyzwanie. Dajcie znać na czacie, czy ktoś z Was uważa, że obecnie łańcuch, łańcuchy dostaw tych firm, z którymi współpracuje, czyli nie tylko tej waszej firmy, ale też tych firm, z którymi współpracujecie, które znacie, czy one bardziej rozwiązują, czy, nie pogłę-, czy pogłębiają problemy. Mówię tutaj o problemach no, gospodarczych, to wiadomo, ale społeczno-środowiskowych. Jestem ciekawa, jestem ciekawa waszych wniosków, czy można tak powiedzieć, że dzisiaj łańcuchy dostaw bardziej te problemy pogłębiają, czy rozwiązują. No i teraz jaka jest perspektywa osób zarządzających? Znalazłam bardzo ciekawy materiał, gdzie pokazano wnioski badania obecnego i sprzed trzech lat.
Badania opinii osób zarządzających łańcuchami dostaw z dużych firm, stu trzydziestu dużych firm. To badanie zostało wykonane w ramach prac World Economic Forum i na potrzeby między innymi takich spotkań jak Davos. I teraz zobaczcie, trzy lata temu, to jest ten pierwszy wiersz, ta czerwona patka, czerwona sekcja, beleczka, która określa jakby wyzwania, tematy rozwoju zrównoważonego, była dużo krótsza, <laughs> dużo mniejsza niż obecnie. I mało tego, jak się przyjrzymy tym wynikom i porównamy dane z trzech lat i obecnie, niezależnie od tego, czy rozmawiamy ogólnie o całej puli firm, które wzięły udział w tym badaniu, czy też sprawdzimy jeszcze poszczególne, poszczególne branże, to zobaczcie, że ona, oczywiście waga tych tematów w oczach osób pytanych rośnie, ale też, co ciekawe, właściwie rośnie najszybciej. Bo jak porównamy te, te skoki, czy rośnie, czy maleje gdzie indziej, to zobaczymy, że, że ona rośnie bardziej niż inne tematy, które były oceniane. Więc to jest pierwsza kwestia. Czyli mamy takie spojrzenie, co uważają osoby zarządzające łańcuchem dostaw. Z drugiej strony, jak zerkniemy na dane EcoVadis, jednej z takich wiodących organizacji, która zajmuje się analizą firm w łańcuchach dostaw i to oferuje klientom, to jak zerkniemy na, na to, co oni biorą pod uwagę w latach dwa tysiące piętnastym dziewiętnastym, oni kilkadziesiąt tysięcy firm przeanalizowali pod kątem kwestii środowiskowych, etycznych, dotyczących miejsca pracy, ale też praktyk tych firm, które oceniają, czyli potencjalnego dostawcę swojego klienta, oceniają również pod tym kątem, czy on ma dobre praktyki w swoim łańcuchu dostaw. I co się okazuje, że niestety, jak zobaczycie skalę tych dobrych praktyk, które i tych punktów, które oni, te firmy otrzymują, no to jednak tematyka odpowiedzialnego łańcucha dostaw jest na szarym końcu. Więc tutaj się robi trochę pesymistycznie, czy najmniej jest tych praktyk, ale przyjrzyjmy się bardziej. Tu przyznam, trochę się załamałam, kiedy zobaczyłam, że my tu nie mówimy o jakichś rozbudowanych dobrych praktykach, jakimś szaleństwie dobrych praktyk w łańcuchu dostaw, tylko o podstawach. Co czwarta firma, którą przeanalizowało EcoVadis, nie stosuje środków B H P odpowiednich u siebie, ale jednocześnie kompletnie o nic nie pyta w tym, w tym kontekście swojego łańcucha dostaw. Czyli to są tego typu problemy, dosyć podstawowe, prawda? No i teraz, jakie mogą być tego bariery? Prosiłabym Was, żebyście znowu weszli w, w opcję Aha Slides i dajcie mi chwilę. Ja teraz mam nadzieję, tak, uruchomiłam kolejne pytanie. Proszę odświeżcie sobie ten link, jeżeli Wam się nie pojawiło. Pytanie jest o bariery. Piszcie proszę, jeśli macie pomysł na to, co może być barierą, jeżeli chodzi o rozwój dobrych praktyk odpowiedzialnego biznesu. Jeżeli macie taki pomysł, proszę zapiszcie go. Co też może być taką barierą?
Mhm. Pojawiło się piękne, ja już widzę te wyniki, więc pojawiło się jedno bardzo ważne pojęcie, nieświadomość, tak, i to pojawiło się jako pierwsze, brak świadomości, dokładnie, brak czasu na analizę. Już Wam pokazuję, co też widzimy. Już postaram się to zobaczyć i, i, i Wam to pokazać. Otóż różne priorytety firm, brak świadomości, nieświadomość, brak czasu na analizę, koszty, ogrom przedsięwzięcia, dokładnie, czyli nas to przerasta. Nas to po prostu często przerasta, bo jest masa tych różnych podmiotów w naszym łańcuchu dostaw, koszty, dokładnie, mentalność też widzę, brak zrozumienia win-win, drapieżny kapitalizm, brak czasu na analizę. Tak, to są, to są te, myślę, te, te bariery, czyli i koszt, i czas, i chęć, i możliwości, bo może być też taka bariera, ona jest częsta też, jak widzę, co robi, co się dzieje u naszych klientów, że klient bardzo chce wiedzieć, ale pyta, czy na poziomie pytania, nie sprawdzania, pyta swojego dostawcę, a dostawca no nie jest chętny na to odpowiadać, na te pytania. Niestety często jest tak, że dostawca, długo i szeroki, szeroki łańcuch dostaw, dokładnie, wręcz jest niechętny temu odpowiadaniu. I jeżeli na przykład we wcześniejszej umowie z dostawcą nie mieliśmy klauzuli, że powinniśmy o to pytać, no to trochę się zaczynają trudne negocjacje z nim, co dalej robimy. To nie zawsze jest tak, że na, klient że natychmiast dostanie informacje, które są dla niego ważne tylko dlatego, że zapytał. To nie zawsze tak działa. Niestety nie zawsze tak to działa. Dobrze, to wróćmy w takim razie do, do prezentacji i po, chciałabym zwrócić uwagę na kartę pracy, z której można skorzystać, bo na tej karcie pracy ujęłam między innymi to pytanie dotyczące ryzyk. Czyli jeżeli widzicie, że chcielibyście pomóc swoim współpracownikom odpowiedzieć sobie na pewne pytania, uporządkować pewne pytania, to możecie skorzystać z tej karty pracy, bo tam właśnie o to pytamy. Czy, czyli mamy dla Was gotowce, które możecie wykorzystać w rozmowie, w dyskusji, w projektach, których celem jest zwiększenie świadomości Waszych ludzi, no, tych ryzyk, które stoją w łańcuchu dostaw. I teraz czas może na dobre praktyki, z tego pesymizmu wyjdźmy. Słuchajcie, na przykładzie Sanofi chciałam Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo często, <laughs> bardzo często widzimy, że tematyka łańcucha dostaw, odpowiedzialnego łańcucha dostaw, standardów łańcucha dostaw, że ona jest bardzo wysoko oceniana, kiedy są analizy istotności tematów odpowiedzialnego biznesu, czy też tematów E S G. To jest bardzo częste. I teraz na przykładzie Sanofi chciałam Wam pokazać, że kiedy ta firma pokazuje, jakie tematy są dla nich ważne, czyli co im wyszło, że jest istotne, bo oczekują tego od nich interesariusze i oni sami oceniają, że jest istotne, to zobaczcie, że przy prawie każdym z tych z tych wierszy jest taka żółta kropka. Co to oznacza? Że oni za każdym razem zadają sobie pytanie, okej, no tak, to jest ważny temat i możemy z tym coś zrobić, wynika on z naszej działalności, ale też pytanie, czy on się wiąże z naszym łańcuchem dostaw, na ile on się z nim wiąże. Wszędzie tam, gdzie jest żółta kropka, jest zaznaczenie, że owszem, wiąże się, więc komunikując to też na zewnątrz, to musi być poparte wcześniejszą analizą, więc to jest taki przykład. Z drugiej strony, no, to jest analiza, ale idźmy dalej, są praktyki po stronie klienta i one się bardzo rozwijają. Ja myślę, że część z Was jest z takich organizacji, które nie tylko mają wpisany jakiś kodeks postępowania, zasady, pytania, które zadają, informacje, do których ma się zobowiązać, do czego ma się zobowiązać wasz dostawca, ale też mają kolejne etapy tej, tego partnerstwa i tej współpracy, czyli sprawdzają, analizują ryzyki, ryzyka i wreszcie z trzeciej strony, to już jest naprawdę bardzo ważna część myślenia o łańcuchu dostaw, pytanie na ile często w Polsce, współpracują ze swoimi, ze swoimi dostawcami w tym sensie, że dostarczają im wiedzy, dostarczają im też rozwiązań, współpracują na konkretnych projektach, gdzie są nowe rozwiązania, na przykład prośrodowiskowe wdrażane u ich, u ich dostawców. Zajmują się pomocą w opomiarowaniu, czyli pomagają temu dostawcy, którego mają, wejść na ten wyższy poziom zarządzania kwestiami, które są również dla nich ważne. My mamy taki przykład praktyk edukacyjnych, no wiele jest tych przykładów, ale między innymi mamy taką, taką praktykę za sobą opracowania i szkoleń, ale też materiału edukacyjnego drukowanego dla, dla dostawców obecnego Santander Bank, Santander Bank Polska, a wcześniej jeszcze B S W B K, gdzie oni przygotowali taki poradnik, który tłumaczył, dlaczego o coś pytają i co, co, jak się do tego przygotować, jak rozumieć te pytania. Więc to jest ta strona. A z drugiej strony mamy stronę dostawcy, gdzie jest wiedza, jest analiza luk, luk w celach i wynikach, później jest potrzeba planu rozwoju, wprowadzenie strategii polityki i wreszcie właściwa komunikacja. To są te cztery punkty, którymi my się zajmujemy i mocno je rekomendujemy. Po pierwsze, sprawdzić, dostarczyć wiedzę. To są szkolenia dla zakupowców, o których wcześniej wspominałam, dla kadry zarządzającej. To jest poszukiwanie informacji o trendach, dzisiaj myślę, że dużo jej dostaniecie. To jest oczywiście analiza i określenie polityk, czym też często się zajmujemy, ale właściwa komunikacja myślę, że też jest ciekawym punktem, bo nie każdy jest świadomy, że tak jak inwestor oczekuje pewnych informacji natychmiast mieć gotowy pakiet, często upublicznienia też tych informacji, tak z drugiej strony mamy też tak, że klient tego oczekuje. Robimy często analizy danych, przygotowujemy takie materiały, które ułatwiają szybką odpowiedź na pytania klienta. Czasami on, te informacje są w organizacji, natomiast dostawca nie umie, nie umie odpowiednio ich przygotować dla swojego klienta. Nie ma pewnych rzeczy opomiarowanych albo ma opomiarowane, ale nie za bardzo, no, nie za bardzo umie dać, nadać temu kontekst, nie wie, co jest mniej, a co bardziej istotne. Więc to są, to są te kwestie, które warto sobie też uzupełnić. I teraz na koniec przykłady. Jeżeli mamy kwestie środowiskowe, bo o nich chcę dzisiaj powiedzieć na koniec, ponieważ kwestie społeczne i etyki za chwilę poruszą kolejne prelegentki doskonale, to zobaczcie, nie da rady na przykład mówić o swoim łańcuchu dostaw, nie mówić o swoim łańcuchu dostaw, kiedy chce się powiedzieć o swoim śladzie węglowym, prawda? Tu jest przykład branży, no też tym węglem <laughs> i tymi emisjami obarczonej, czyli to jest produkcja nabiału mleka, Stany Zjednoczone, firma, która pokazuje, gdzie jaki ma poziom emisji i do czego dąży w redukcji emisji dwutlenku węgla i zobaczcie, wiele z tych punktów dotyczy kwestii łańcucha dostaw. Z drugiej strony, jak zerkamy na to, co się dzieje we wpływie środowiskowym, to są takie branże, że ponad dziewięćdziesiąt procent ich wpływu, a już na pewno ponad połowa to na środowisko, to jest ten wpływ, który idzie z łańcuchem dostaw, a nie w ich oper- działalności operacyjnej. Warto o tym pamiętać. Teraz przykład praktyk to jest chociażby z Nike. Mamy takie praktyki w łańcuchu dostaw, gdzie analizuje się poszczególne zakupione surowce, materiały pod kątem śladu węglowego, który tu widzicie, śladu wodnego. I co ciekawe, to są, to są materiały, to są informacje już z roku dwa tysiące siedemnastego. To też jest, czyli nie, nie dzisiaj to zostało opracowane i okomunikowane, ale kilka już lat temu Nike pokazywał, w jaki sposób to analizuje. Żeby mieć te informacje, trzeba niestety współpracować ze swoim dostawcą. Tego się samemu w ciszy własnego gabinetu nie przeliczy i nie dowie się tego, jakie są te ślady wodne i też co też robi dostawca z, tak, z takimi tematami, jak chociażby recykling wody. Teraz niezależnie od tego, czy mamy temat sam tak nazwany, jak tu jest w przypadku firmy Bosch, gdzie mamy informację, że jest osobne zagadnienie, że jest ważne, środowiskowe i społeczne standardy łańcucha dostaw, to jest w tym środkowym, w środkowym kwadraciku, który widzicie na tym grafie, ale ważniejsze są tematy, trochę ważniejsze są tematy, które są w tym kwadracie, który zaznaczyłam tym różowym kwadracikiem, otoczką, obwódką. Zobaczcie, no tam nie ma, że łańcuch dostaw jest super ważny, ale czy jest którykolwiek z tych tematów, który może być dobrze zarządzany, mogą być w nim wyniki, kiedy nie myślimy o łańcuchu dostaw? No nie. I tu jest przykład, że od razu, kiedy mówimy o zmianach klimatu, od razu Bosch informuje, co robi ze swoimi dostawcami, ażeby móc tym zarządzać. Więc to jest ta logika. Ja Wam bardzo dziękuję za tą moją część. Już zapraszam kolejnych prelegentów.